Nasi przyjaciele w Polsce mogą teraz cieszyć się darmowym Wi-Fi i internetem. Stało się to możliwe dzięki nowemu rodzajowi przenośnego Wi-Fi o wysokiej intensywności, opracowanemu przez University of Sydney Research Institute i University of Melbourne. Nie ma żadnych umów, miesięcznych opłat ani potrzeby instalacji okablowania. Wystarczy jednorazowy zakup i można cieszyć się nim za darmo na zawsze. Działa na wszystkich obszarach, w tym na obszarach wiejskich, górskich i odległych lokalizacjach zewnętrznych. Wystarczy go włączyć, aby natychmiast połączyć się z internetem. Po aktywacji można bezpłatnie korzystać z bezprzewodowego internetu w dowolnym miejscu i czasie w zasięgu do dwustu metrów. Możesz podłączyć wiele urządzeń jednocześnie, takich jak smartfony, komputery i tablety, dzięki możliwości sieci pięć G o wysokiej wykrywalności. Oferuje prędkość transmisji jednego gigabajta na sekundę, umożliwiając pobranie dwugodzinnego filmu w dziesięć sekund, czyli dziesięć razy szybciej niż zwykłe łącze szerokopasmowe. Obsługuje nieograniczoną, szybką transmisję danych, zapewniając płynne działanie nawet przy podłączeniu dwudziestu urządzeń, bez konieczności martwienia się o wysokie koszty łącza szerokopasmowego. Produkt wykorzystuje dedykowaną sieć satelitów Starlink, zapewniając wysoką jakość usług nawet w odległych obszarach. Zamów już dziś i skorzystaj z czternastodniowego bezpłatnego okresu próbnego. Jeśli nie będziesz zadowolony, natychmiast zwrócimy Ci pieniądze. Kliknij link, aby kupić teraz.